Przygody. Ha! Najlepsi rachmistrze z Silmaniony nie zliczyliby, ile miałem ich w życiu. Ta, o której pragnę wam opowiedzieć, jest jednak e, szczególna. Zdarzyła się bowiem, kiedy byłem już martwy. Martwy od tysiąca lat. Z tym tysiącem może jednak przesadzam, ale w każdym razie, wierzcie mi, martwy wystarczająco długo, aby każdemu mogło się to znudzić. Leżałem sobie w mojej wygodnej, wyściełanej aksamitem trumnie, prezent od wdzięcznego cechu browarników, kiedy to goul, ale nie będę uprzedzał faktów. Dość powiedzieć, iż we wszystko zamieszany był pewien młody człowiek. Mieszkał w krainie pełnej odważnych rycerzy, potężnych czarów, ognistych smoków, pięknych księżniczek i pazernych kupców, ale zamiast szukać przygód, wolał przesiadywać po karczmach i słuchać opowieści bardów. Taki to był młodzieniec. Z głową napakowaną bzdurami i bez żadnego pożytecznego fachu w ręku. A przecież zawsze mógł zostać zręcznym szulerem czy cenionym biboszem. A <laughs> zapomniałem wam powiedzieć, jak ten nicpoń miał na imię. Swoją drogą było to plebejskie imię i nie warto go pamiętać. Lepiej zapamiętać, pod jakim imieniem przeszedł do legend. Podobna historia jak ze mną. <laughs> Nazywajmy go tak, jak chciał być nazywany. Galador. <laughs> Pasowało to imię do niego jak pięść do nosa. Ważniejsze jest jednak, iż ten przemiły młodzieniec miał pecha. Mieszkając w pobliżu pewnego nie mniej miłego nekromanty, który zasłynął z umiejętnego wywoływania demonów. W zamian za władzę nad tymi istotami obiecał im swoją duszę, ale udało mu się z tego wymknąć. Znaczy, w jaki sposób? To nie należy do naszej opowieści, zwłaszcza że aby zrozumieć choć jedną setną z tego, musielibyście pół życia studiować u jednego z najwybitniejszych magów świata, na przykład u mnie.
W każdym razie w piekle nastał czas płaczu i zgrzytania zębów. Kiedy tak wybitna duszyczka wymyka się piekielnym sidłom, nigdy nie jest to mile widziane przez zwierzchników. Odpowiedzialnym za cały ten ambaras był pewien demon, charakteryzujący się sporą brawurą i odwrotnie do niej proporcjonalną sumiennością. W związku z tym nie wahał się nawet łamać piekielnych przepisów, co zresztą uczynił w tym wypadku. Krótko mówiąc, namówił naszego przyjaciela Galadora do podpisania cyrografu w zamian za życie pełne przygód i tytuł książęcy. Krew spłynęła po kciuku na pergamin. Piekielny szpon został przybity. Zagrzmiało, błysnęło i nasz Galador, a raczej jego dusza, weszła w ciało nieznanego mu, a najbliższego duchem młodego księcia. Tak łatwo, jak w rozkoszną kotlinkę wchodzi... Zresztą, nieważne. E, o czym to ja... Ach, tak. E, na, nastąpiła przemiana. Ale dusza oryginalnego księcia spłynęła prosto w chciwe diabelskie szpony i demon, rechosząc jak oszalały, porwał ją do piekła. Nawiasem mówiąc, złamał w ten sposób kilka bardzo ważnych przepisów wyznaczonych przez samego arcydemona. Wydawało mu się jednak, iż ma powody do śmiechu. Nasz drogi Galador znalazł się bowiem na zamku tuż przed walką z niepokonanym czarnym rycerzem, słynącym z siły i okrucieństwa. Cóż mógł więc zrobić? Zrobił to, co każdy z was zrobiłby na jego miejscu, gdyby nagle znalazł się w obcym ciele, stojąc przed dwa razy od siebie wyższym facetem. Uciekł. <laughs>
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w moim nowym projekcie Let's Play. E, tak, tym razem wracamy do odmętów przeszłości e, i zagramy w przygodówkę mojego dzieciństwa i pewnie nie tylko mojego, e, czyli właśnie Książę i Tchórz. Um, zanim jednak zacznę opowiadać, <laughs> sprawdzę, jak to się nagrywa i za chwilkę do Was wracam.
Okej, wracam już do Was. Myślę, że jest w porządku, aczkolwiek um, mam czasami wrażenie, że muzyka w jakiś sposób dziwny się baguje. Jeśli tak jest, to bardzo Was przepraszam, ale ta gra jest naprawdę stara. E, także <laughs> e, są spore problemy nawet z jej uruchomieniem. Okej, ale mm, wracamy do tematu. W każdym razie Książę i Tchórz jest to e, gra stworzona przez firmę Metropolis w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. E, W dodatku jest to polska gra, e, która naprawdę zasługuje na wielkie uznanie. Em, Wszyscy obejrzeliśmy wprowadzenie, więc em, już wiecie właściwie, kim gramy. Tym pięknym młodzieńcem z długimi włosami. <laughs> E, I, i co będziemy się starali zrobić? Musimy odkręcić całą sytuację z tymi, e, z tą zamianą dusz i w ogóle się porobiło niesamowicie. W dodatku <laughs> nasz, em, e, no, nasz książę <laughs> okazał się w jakiś sposób tchórzem, no bo uciekł z, e, przed właśnie Czarnym Rycerzem. No, także będziemy mieli sporo roboty. Em, Jeszcze tylko wspomnę, że e, postać czarodzieja Arivalda, czyli tego pana z wprowadzenia, e, może trochę niepotrzebnie uprzedzam fakty, ale e, <laughs> myślę, że sporo osób tę grę może znać. Em, w każdym razie e, ten pan jest właśnie dziełem e, Jacka Piekary, który e, napisał książkę Arivald z Wybrzeża. Swoją drogą polecam, e, czytałam i bardzo mi się podobała. Em, Scenariusz i dialogi zostały właśnie przygotowane przez niego i Adriana Chmielarza. Em, dzięki temu pełno jest w tej grze humoru, jakichś takich zabawnych scen, e, i praktycznie ca- cały czas podczas grania nie schodzi uśmiech z twarzy. Po prostu mm, taka zabawna, kolorowa przygodówka e, <laughs> w starym stylu, naprawdę, em, naprawdę duży plus. Em, Dubbing też zasługuje na uznanie. Na przykład za Arivalda e, tutaj mówi Kazimierz Kaczor. E, jak dla mnie, no, pasuje jego postać tutaj i, em, i naprawdę, bo jest, zresztą cały dubbing jest dobrze zrobiony według mnie. I naprawdę tych głosów da się <laughs> słuchać no, dużo, nie wiem. Jeju, e, jestem zbyt podekscytowana, przepraszam. <laughs> Em, w każdym razie za młodu naprawdę uwielbiałam e, tą grę i przeszłam ją niezliczoną ilość razy i naprawdę zawsze miło mi do niej wrócić, e, bo ma w sobie jakąś taką magię i urok. E, i, i to, ona jest niesamowita, naprawdę. I em, zresztą ci, którzy z was e, przeszli tą grę, to na pewno e, wiedzą o tym, a, a ci, którzy nie znają, no to cóż, czas najwyższy poznać. <laughs> Um, no ale dobrze, zaczynajmy, bo, bo w sumie e, jak zwykle się rozgaduję. W każdym razie e, Let's Play pewnie nie będzie zbyt długi, bo gra jest niestety dość krótka. E, no ale cóż, musimy to jakoś przeżyć. Dobra, w każdym razie nasz e, kochany Galador e, ma u góry ekranu skrzyneczkę, w której będzie chował różne e, rzeczy. Jak klikniemy na jakieś e, postaci, rzeczy czy cokolwiek prawym przyciskiem, to e, mamy listę rozwijaną. Co możemy z tym zrobić? <laughs> Najciekawsze opcje są zawsze otwórz, pchnij albo zamknij, pociągnij. <laughs> To mnie czasami rozwalało, jak próbowałam mm, różne nietypowe rzeczy pchnąć albo pociągnąć. <laughs> Ale tak, to jest dość ciekawe. Um, no i na razie wylądowaliśmy na cmentarzu.
Mam wrażenie, że przez tę bramę wpadłem z deszczu pod rynnę.
No, głos Galadora też jest całkiem fajny. E, przepraszam, jeśli muzyka będzie troszeczkę przygłuszać, ale e, bardzo ciężko ją ustawić. E, jest praktycznie ustawiona teraz um, na no, prawie minimum. Jeśli przesunę jeszcze trochę niżej, to całkiem ją wyłączę. E, jednak chciałabym, żebyśmy posłuchali wszyscy muzyki. E, tak myślę, że byłoby dość fajnie. E, więc przepraszam za ewentualne przygłuszenia. <laughs> Um, porozmawiaj.
Nie mogę z tym rozmawiać.
Co jeszcze możesz z tym zrobić?
Nie mogę to...
A, dobra. To pooglądajmy groby.
Grób jakiegoś Arivalda. Nigdy nie było na świecie znamienitszego maga i lepszego przyjaciela.
O, proszę.
I jeszcze napis pod spodem. Zawsze pozostanie w naszej pamięci. Cech browarników.
No, jak ładnie. Mm. Tu jeszcze mamy.
Bardzo stary grobowiec.
Nie możesz...
Bardzo stary...
Aha. Nic pewnie nie można odczytać.
Piłem, kradłem i oszukiwałem.
<laughs>
Życie było piękne.
Ja pamiętam, jak e, byłam jeszcze młodsza, bo teraz już trochę mniej pamiętam, ale e, właśnie jak przechodziłam tą grę kilkanaście razy, to już zaczęłam pamiętać na przykład cały początek i, i razem z Arivaldem opowiadałam tą historię, e, albo jakieś poszczególne fragmenty wypowiedzi, e, poszczególne dialogi. To było fajne. To były fajne czasy. W ogóle pamiętam, że chyba z Teo też przechodziłyśmy tą grę. E, ogólnie ona nie jest zbyt naj... Nie jest ona najprostsza. Niektóre fragmenty tej gry są dość problematyczne i e, młodszy gracz, mimo że w sumie gra była chyba przeznaczona bardziej dla młodszych graczy, e, to może mieć problem z niektórymi rzeczami, no ale to myślę, że poopowiadam, jak do, do tego dojdziemy. Um, dobra, co my tu jeszcze mamy?
Bardzo stary grobowiec, ale napis się nie zatarł. Tu leży pochowany ze swoim mieczem Sir Paladar, obrońca dziewic, pogromca smoków, postrach goblinów.
No proszę.
Dziewic?
<laughs> Jakiś grób rycerza.
Błyskotliwa dedukcja wskazuje, iż ta łopata należy do grabarza.
Tak, a to jest nasz grabarz. E, zielony, miły pan. <laughs> O, obejrzyjmy jeszcze sowę.
Mądry ptak, ale trochę się go boję. Zwłaszcza w takim miejscu jak to.
Tak, nie wiem czemu, ale zawsze sowy jakoś tak przerażają na cmentarzach. Nie <laughs> wiem, jak, jak to działa, ale jakoś tak, nie wiem, podświadomie. Przynajmniej mnie zawsze to przerażało i nie wiem jak was. Dobra, nic tu chyba już nie zostało do obejrzenia, więc obejrzyjmy jeszcze grabarza.
Wygląda gorzej niż ja się czuję.
<laughs> Super, tylko mu tego nie mów. <laughs> Raczej.
Prze... Przepraszam.
Nie ma mowy. Idź sobie. Nie widzisz, że staram się ciebie ignorować?
<laughs>
Ale ja nic...
Wiedziałem.
Hmm, tak. I mamy różne e, opcje dialogowe. Co to za miejsce? Proszę, musi mi pan pomóc wydostać się stąd. Tu chyba nie jest zbyt bezpiecznie, prawda? Nie chcę przeszkadzać. Ja będę się starała um, wybierać wszystkie opcje dialogowe, ponieważ nie, um, wydaje mi się, że zazwyczaj jest tak, że tylko jedna opcja dialogowa prowadzi nas dalej, jakby do, kon- do konkretnego rozwiązania. Um, natomiast reszta opcji dialogowych jest opcjonalna i można sobie na przykład właśnie um, przejść tę opcję, żeby, no nie wiem, posłuchać innych, y, y, innych dialogów. Um, dlatego będę się starała wybierać takie na początek, które, um, um, które nie przenoszą nas jakby dalej <laughs> do rozwiązania, tylko właśnie e, dodają nam coś jeszcze. Mam nadzieję, że to zrozumiałe, Boże. Ale jestem taka podekscytowana, znowu gram w Księcia i Tchórza. O! <laughs> Co to za miejsce?
Co to za miejsce?
Nie twój interes. Zgiń, przepadnij, siło nieczysta.
Tak, tak.
Wygląda to chyba na cmentarz.
Sherlock Holmes.
Poważnie?
<laughs>
Zawsze myślałem, że mieszkam na kolorowym i radosnym placu zabaw.
Placu zabaw? A, rozumiem. Staramy się być dowcipni.
Jesteśmy dowcipni. <laughs> A teraz idź już stąd. To nie miejsce dla szaleńców.
Hmm, jak to szaleńców.
Jak to szaleńców?
Wy, ludzie, jesteście wszyscy szaleni. Żyjecie jakieś marne dwieście czy ile tam lat i to źle na was działa.
Dwieście.
Ciągle gnacie tu i tam, spieszycie się i nie potraficie usiedzieć nawet stu lat w jednym miejscu.
Stu lat? Rozumiem. Więc pan jest jedną z tych legendarnych długowiecznych istot. Pewnie ma pan z tysiąc lat albo więcej.
Kiedy się rodziłem, ludzie byli jeszcze cali owłosieni, chodzili po drzewach, podpierali się ogonami, a na banana mówili jup jup.
Jup, jup.
Tak, to było jakiś czas temu.
Jakiś czas temu. <laughs> Chciałabym żyć dwieście lat, jak on myśli, ale dobra. Ludzie raczej um, ledwo dożywają setki, tak mi się wydaje, albo trochę ponad. Czasami się zdarza jakiś cud czy coś, ale... O, tak to jest z tymi długowiecznymi istotami. Um, to chyba nie jest zbyt bezpiecznie.
Tu chyba nie jest zbyt bezpiecznie, prawda?
A to niby dlaczego?
Hmm. <laughs> Ma pan zieloną skórę. dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi tutaj nie żyje. <laughs>
dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi tutaj nie żyje.
Chcesz z tego zrobić sto procent?
<clears throat> Nie, dziękuję.
Swoją drogą dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Hmm. Chyba że w tym jednym procencie mieści się zarówno Galador, jak i nasz pan zielony. <laughs> Um, dobra, weźmy to jeszcze raz.
Tu chyba nie jest zbyt be...
A to nie...
Ma pan zieloną skórę.
<clears throat> Ma pan zieloną skórę.
A ty masz białą. Zupełnie jak zdechła ryba.
<laughs>
Nie ma powodu, żeby być nieuprzejmym.
Jest. Ty.
Ojoj. Dobra, tu już chyba wszystko wykorzystaliśmy, więc idziemy dalej.
Proszę, musi mi pan pomóc wydostać się stąd.
Wróć, którędy przyszedłeś.
Ale tam, kiedy nie mogę, naprawdę, proszę mi wierzyć.
O, zamknij się już. Spróbuję kogoś obudzić. Hin, hi, kurin. Hin, hi, kurin. Cholerne dusze! Nigdy ich nie ma, gdy są potrzebne. Przykro mi, człowieczku, ale nie mogę ci pomóc.
Oj tam, oj tam, ściemniasz coś. Panie Zielony, pogadajmy jeszcze.
I tak nie możemy się stąd y, wydostać. Um, aha, i tu jest, tu się chyba pojawiają właśnie opcje dialogowe, które nie można wszystkich wykorzystać. <laughs> Niestety. Um, można wybrać tylko jedną. Może trzeba z nimi inaczej porozmawiać, czy one się przypadkiem pana nie boją? Błagam, proszę spróbować jeszcze raz. Hmm, może to?
Czy one się przypadkiem pana nie boją?
Mnie? Nawet gdyby mnie nie znały, to jest chyba oczywiste, że musiałyby zaufać komuś tak czarującemu, przystojnemu i błyskotliwemu. Wiem, że jestem niczego sobie, zwłaszcza z profilu.
No cóż.
Chociaż en face też mi nic nie brakuje. Zresztą zawsze wyróżniałem się osobistym wdziękiem i czarem wewnętrznym.
Ach tak.
Masz z tym jakiś problem?
Ależ nie! <laughs> um, swoją drogą, dobre mniemanie o sobie to połowa szczęścia ży- w życiu podobno. Eee, więc on jest super szczęśliwy. <laughs> um, hmm. Zaryzykujemy?
Przecież to stek bzdur.
Co takiego? Człowieczku! Chyba nie dosłyszałem.
Nie, nie, nic, nic, naprawdę.
Ależ powiedz, powiedz proszę. Chętnie posłucham.
Powiedziałem bez dwóch. Chodziło mi o to, że bez dwóch zdań.
Ja.
Aha.
Tchórz.
W porządku.
Tchórz. <laughs> Ja wybrałam coś innego.
Precipite volissime balmente.
No i nic to.
Hmm. A może tak? Sai puakiwikaupia. Cholera! Nic z tego nie będzie.
Znowu mi ściemniasz, człowieku. Znaczy... Nie, ty nie jesteś człowiekiem. <laughs> Hmm, został jeszcze jeden grób. Skoro tak, to chyba zamieszkamy tu razem. Wiedziałem, że całe to czarowanie to bójda. <laughs> Chlip, chlip. Hmm. Nie wiem, nie pamiętam, która opcja była najlepsza. Ech. Dobra, dajmy to.
Skoro tak, to chyba zamieszkamy tu razem.
Wstrętny szantażysta!
<laughs> Ło.
Nareszcie.
O, w mordę!
Witaj, młody człowieku. Kim jesteś? Złodziejem grobowców?
Ależ nie, jestem... Uff, to nie tak łatwo wytłumaczyć, bo...
A, zawsze wydawało mi się, że to najprostsze pytanie na świecie.
Demon zmienił moje ciało, to znaczy właściwie moja dusza,
Na pogawędki o drobiazgach czas będzie potem. A co do twoich czarodziejskich sztuczek, to jak mówi stare przysłowie, nie chwal się dokonaniami dnia wczorajszego, gdyż nie będziesz miał się czym chełpić jutro. Wniosek z tego taki, że czas napić się piwa. Bywaj.
ale...
Ha? Też odczuwasz pragnienie?
Chyba nie.
Nie wiesz, kim jesteś i nie wiesz, czy odczuwasz pragnienie? Może porozmawiajmy o tym, co wiesz.
Wiem, że chcę się stąd wydostać.
O, coś nas łączy. <laughs> To miłe. Tysiąc lat temu było niedaleko stąd miasto, a w tym mieście była sobie miła, przytulna, cieplutka karczma. Podawali piwo, krasnoludzki spirytus z piwem i pyszną lonkę z chrzanem gotowaną w piwie. Pod ścianą siedziało piwo, yy, to znaczy bard, i pisał poemat. Najczęściej o mnie.
Byłeś sławny?
Pytasz ptaka, czy umie latać, albo rybę, czy umie pływać? Oczywiście, że byłem sławny. Ręka mdlała mi od udzielania autografów.
No tak.
Zaszczytem dla książąt i królów było, jeżeli zechciałem przechylić z nimi kufelek. Sam Adanor Wszobrody odmówił mi trzydziestego siódmego kubeczka krasnoludzkiego spirytusu. Następnego dnia zresztą uroczyście ślubował abstynencję do końca życia.
Moglibyśmy razem sprawdzić, czy ta karczma jeszcze stoi.
Oho, chłopcze, nie dasz rady nadążyć za spragnionym czarodziejem. Ale zostawię ci pewną użyteczną rzecz.
Hmm. Mapa.
To mapa magiczna, ale każdy może z niej korzystać. Trochę przeleżała, więc uaktywni się dopiero za dłuższą chwilę. Przez ten czas możesz sobie przeszukać tutejsze groby. Skoro w moim było coś tak ciekawego jak ja, może i w innych coś się znajdzie.
Co?
Och, nie bój się, są od dawna puste. Nie chodzi mi o żadnego z mieszkańców, ale może coś interesującego, coś magicznego.
Czuję jakąś aurę, ale szczerze mówiąc, mam za dużą ochotę na piwo, aby móc spokojnie myśleć. Jak chciałbyś jeszcze pogadać, to będę w mieście.
A jeśli tam nie ma już miasta?
To znajdziesz mnie w najbliższej karczmie. Chyba nie wprowadzono tu prohibicji. Do zobaczenia! I pamiętaj, jeżeli dzieje się coś złego, usiądź sobie spokojnie i wychyl kufelek piwa. Świat od razu stanie się lepszy. Przy okazji, jestem Arivald Silmaniony, arcymag tajemnego bractwa i mistrz sztuk magicznych.
A ja chyba Galador.
No. Czyli Arivald jest ogólnie piwoszem, nie to żeby <laughs> było do czegoś um, namawiane w, w grze dla dzieci. <laughs> Czy coś.
Magiczna mapa od Arivalda.
Tak, dostaliśmy od niego mapę, ale nie możemy jej jeszcze użyć.
Hmm, jeszcze nie działa.
Um, dlatego teraz pobawimy się w Lara Croft.
Teraz już nikt jej nie pilnuje.
<laughs> Zabierzemy łopatę i spróbujemy pokopać trochę. <laughs> Użyj. Mm, a zaczniemy odtąd.
Czuję się trochę nieswojo, ale skoro Arivald pozwolił...
No, mamy ładny sztylecik.
Dobrze mieć takiego przyjaciela u boku.
W końcu u rycerza. Mm, teraz sobie obejrzymy go.
Bardzo oryginalny, ale na pewno bardzo niebezpieczny.
No, bardzo ładny design ma. <laughs> Użyj. Co znajdziemy u złodzieja?